It's a hard knock life.
Okej, to teraz robimy dla odmiany, żeby odrobinę coś innego w naszym Spelunky. Idziemy do trzeciego świata, który już prawie zapomniałem. I próbujemy robić nasze zaprowadzanie niewolnika do skrótu, żeby otworzyć skrót. O! To jest to, co ja lubię. Nie lubię żywych indyków, jest za duży problem z nimi. Jakby cię tutaj odłożyć, chomiczku? Bo ja tutaj muszę teraz... Cholera. Spadł na dół? Tak. Ej! Boże, kochany. I'm okej. Bo chodzi o to, żeby zabić, jak ktoś nie wie, nie był. Chodzi o to, żeby zabić kolesia i zabrać mu shotgun, potem shotgunem pokonać rybę i w brzuchu ryby jest zawsze niewolnik. I wtedy można tego niewolnika zabrać przez kolejne dwa levele do mety.
Next message.
Okej, jedziemy kolejną próbę. Yes! Pięknie. Okej. Super. Super, super, super. Zaczyna się pięknie. Kitek, jest shotgun. Dobra, teraz level drugi. Musimy zabić rybę, która jest na dnie tego levelu. O! Sklep z niewolnikami. Widzę, że ktoś tutaj prowadzi respectable business. Nie!
Next message.
Fuck you. A! Fuck, come on, come on, pływaj, pływaj. Wszystko źle. It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us.
Steady we get tricks. Steady says we get tricks. It's a hard knock life.
Okej. Co na mnie poszło? Fuck. O, super. Fuck! Come on. Come on, boy.
Zajebiście. O! Bum! Bąk. Okay. Pani lubię różowe włosy. Ogólnie szanuję twoje poczucie stylu, proszę panią, ale ja mam tutaj biznes do załatwienia. Just nie wierzę, jesteśmy miesiąc później i cały czas próbujemy tego niewolnika dostarczyć. Oh, fuck. A, no, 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 no. Please, please die. Okej, dobra. Idziemy polować na dużą rybę. O, super. Podoba mi się, jak tak wypływacie. O, to mniej problemów będzie z wami potem. Rybku, rybku. Okej. To było. Trzeba się do ciebie fatygować. Okej. O, jest duża. Jest, żyjesz, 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 żyjesz. Dobra, okej, teraz szybko do mety. Że zanim on tam umrze gdzieś na dole, walcząc z rybami. Jest, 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 mamy go, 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 mamy go. Teraz easy, easy, easy. Jak sobie radzimy z tym tematem? No mam wrażenie, że z 1.4 jest łatwiej go dostarczyć, bo na 2.2 można już go nosić, jakby był workiem. No być może, ale ja nawet nie umiem normalnie, wiesz, każdego na co dzień dojść do czwartego świata, więc co dopiero z niewolnikiem, którego muszę przez drugi świat przeprowadzić, nie nosząc go jak workiem. Okej, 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 gościu. Musimy cię gdzieś umieścić. Gdzie by cię umieścić, żebyś dał mi spokój? Nie za bardzo są jakieś opcje. O, wiem, wiem. Wiecie, gdybym zrobił cyk. Ale nie, no to nie zdążę. Gdybym zdążył... No, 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 nie zdążę. To zostanie otwarte, dobra. A! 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 Ja się o niewolnika martwię, kto mnie uratuje.
Next message.
Cały proces niebezpiecznych zachowań. O! Zebrali się. Nara. Zawsze chciałem zobaczyć, co tutaj jest. Uuu, kryształki. Super. Okej, idziemy umierać.
Jaka walka. Okej, ale przegrałem ją, obviously. <laughs> Jaki wrestling z shotgunami. <laughs> Walka w klatce.
I mi napisali, że moich Simsów już nie mają supportu dla moich Simsów. Się zdenerwowała.
Oh no.
No, a chciałam.
A które to Simsy?
To oczywiście Simsy 2. Moje ukochane Simsy.
To najlepsze Simsy. I będzie teraz run dla <clears throat> Pinkman 69.
Dobra, Pinkman 69 dostajesz Daily Challenge. Słuchaj.
To jest dobry tytuł, to jest wyróżnienie.
To, no, zobaczymy. Pinkman, ja ci jakby w top 100 ci załatwię miejscóweczkę. Nie bój.
Pinkman, jedziesz.
Alubos, to chyba pytanie do ciebie, co się dzieje z Simsami dwójką?
Wiecie co? Z moimi Simsami jest tak, że
A.
ja miałam wszystkie Simsy.
Zaraz zobaczycie, dziewczyny.
Ojoj. <laughs> Ojoj. No, Pinkman, to dla ciebie. <laughs>
Dobrze wydane sianko, Pinkman.
Top 3 miliony. I poszło sianko. No, zbieraj, zbieraj teraz Pinkman na następny.
Speedrun. Okej, przepraszam, Alubos.
Nic się nie stało.
Simsy.
Nie. <laughs>
Joszek jeszcze nie widać, które miejsce od razu po ranie. Trzeba trochę poczekać.
Nie będziemy sprawdzać, które miejsce jest.
<laughs> Kawa z mlekiem mówi, że nie musi być speedrunu.
Dobrze. Nie będzie speedrun. Będzie... Okej. To jest za każdym razem, w sensie, jeżeli na danym streamie nie jestem w stanie wam pokazać drugiego świata, to uważam to prywatnie za porażkę. Dużą porażkę. Nie powinno tak być w ogóle. Nie powinno to być dopuszczalne.
Damn, to skrótem.
Więc...
Skrótem.
Nie.
Asterizmie.
Można skrótem niby, ale no to wtedy się nie liczy. Kurwy. Szaliki. Nie jak się nazywają, nietoperze. Tak się kojarzą. Bo też się rozkładają jak szaliki.
To pierwszy raz w życiu coś takiego słyszę, ale ciekawe, ciekawe skojarzenie.
Nie, bo szalik się rozkłada i nietoperz rozkłada skrzydła.
Tak, to prawda.
No właśnie. Proste, proste. O, ja wiedziałem dokładnie, że ta strzała mi nic nie zrobi, bo to była taka odległość. Miałem wyliczone.
O, jak ładnie.
No.
A będziesz próbował się uczyć tego triku, żeby odbijać?
Tak.
Strzały?
Ale to brzmi mega trudno. Widziałem nawet, jak tacy masterzy nie ogarniają tego czasami. Czasem ci wyjdzie, czasem nie. No to
Ja nie ryzykuję, mi zależy na tym, żeby, wiesz, jak najdalej dojść, jak najdalej chcesz biec.
w sumie dobre. Ale to może ja też tak będę grał.
Ale najgorsze bierzesz, te okulary są zupełnie bezużyteczne.
Nieprawda. Nie trzeba wtedy z pochodnią chodzić w ciemności.
No to zaraz dostaniesz oczko magiczne, masz nad sobą ten.
Ale oczko tego nie robi. Oczko nie daje ci widzenia w ciemności.
Daje ci większe pole widzenia.
Jeżeli tak, to na pewno sporo mniejsze niż pingle.
Ojejku, naprawdę. Już lepiej było rękawice, które pomogą ci wszędzie, niż okulary, które mogą się nigdzie nie przydać, bo może cały ran być w jasności.
Ale nie chciałem rękawic, bo rękawice są trudne technicznie.
Ala Kola się pyta, czy koty są niezniszczalne, czy prawie niezniszczalne. No koty są bardzo niestety zniszczalne.
A!
Mniam, mniam, pycha. Indyczek. Szapiel się pyta o nasze metody wiązania szalików. To jest ciekawe.
I szalik.
Wieszania szalików? A, zakładania, tak? W sensie na szyję.
Tak.
O.
Wiązania, tak to się nazywa chyba, ale ja nie umiem na język języki.
Wiązania, tak, faktycznie.
Szapiel, doskonałe pytanie, bo ja dzisiaj dostałam szalik na urodziny i też bym chciała je poznać. Bo to jest w ogóle mój pierwszy szalik od dawna, bo ja do tej pory nosiłam tylko kominy.
O!
Ja właśnie też jestem kominiarą, ale dlatego, że sobie sama porobiłam i jestem z nich tak dumna, że muszę je nosić.
No.
Ja chodziłem bez niczego zazwyczaj, a potem stwierdziłem, starczy.
Kuba!
Co się stało?
No nie wolno bez szaliczka.
<laughs> No okej, po prostu autentycznie się zdenerwowałem. <laughs>
I mamy opcję owijania wokół szyi gang, komin, że lifehack.
No.
W lewą stronę aż się skończy.
Ja wam zaraz pokażę, jak ja owijam.
O, i
To nosisz teraz szalik, da?
Tak, noszę szalik. Ja nigdy nie nosiłem
O!
no to oznaka dorosłego lewaka.
kominów. Nie nosiłem nic przez większość czasu, a potem stwierdziłem, może tak naprawdę nie lubię, jak mnie gardło boli.
I Paci dał taką swoją metodę, taką jakąś pro.
O nie, czy trzeba włączać filmik na YouTubie?
Nie. Kładziemy na karku środkiem, jeden raz okrążenie wokół szyi i chowa resztę w kurtkę.
Wow.
Wow.
Hardcore, okej.
No ja właśnie dzisiaj dostałam taki super ciepły szalik i z takiego materiału, jak chciałam i tak jak chciałam jest używany i w ogóle super.
A, no, Alubos i ten jej kaszmir.
Wow.
No, ja i mój kaszmir i moje używane rzeczy. A ze starego zrobiłam, bo kupiłam wczoraj też choinkę i dookoła tej choinki jakby obwiązałam mój stary szalik i rozumiecie to zero waste? Rozumiecie to życie?
Wow.
Przepięknie.
No, taką ładną choinkę.
Wszyscy chcieliby takie życie prowadzić.
Też chcesz takie życie prowadzić?
Mamy trochę dyskusję kominy versus szaliki.
No, dobra. No, to ja wam pokażę, jak ja zakładam, czy wyjmuję na chwilę słuchawkę, jak ja zakładam
I Chiki... O, super.
Nie, szapiel, moja choinka nie jest używana, ale jest ukorzeniona, żeby ją później wsadzić do ziemi.
szalik.
Chiki miała dobry ten input, że szalik owiniesz jak chcesz, a z kominem to już gorzej.
Jesteś przywiązany do kominiowatości komina.
Okej. To może nie mam słuchawek włożonych, więc nie słyszę was. Nie mówcie teraz proszę, bo będę zakładał szalik i tłumaczył i potem włożę słuchawkę, bo słuchawka będzie mi tutaj przycinać ten.
Dobra, Alubos, mówimy brzydkie rzeczy.
Więc tak, składam, najpierw mam na połowę złożony szalik i potem zakładam go tak o i wkładam te wystające dwa kawałki w dziurę tutaj i cyk, zaciskam.
A ode mnie słyszy.
I taki super chłodny chłopczyk. O.
A, no to taki the classic w sumie.
Mhm. No, a też jest szybkie ściąganie i fryzurka się nie psuje, jak ściągasz.
Mhm. To prawda.
A fajny jest ten szaliczek? Ciepły jest?
Ciepły, miły, no.
O, ja też lubię szaliczki, czapeczki lubię. Chyba z tej trójcy czapka, szalik, rękawiczki, chyba najmniej lubię rękawiczki.
Nienawidzę rękawiczek. Nadal nie noszę zazwyczaj. W sensie czasem muszę. Gdyby nie to, że chodzę z psem.
Jestem w tym samym zespole.
Gdyby nie to, że chodzę z psem, to bym nie nosił.
No, bo jak chodzisz z psem, to niestety nie ma opcji do kieszonki, bo masz rękę ze smyczką, nie?
No. Fuck, fuck, fuck! Okej, przeżyłem. Nie wierzę. Bo zrobił.
I zawodowca mówi, że rękawiczki spoko, ale takie z palcami, co pozwalają na używanie telefonu.
O, wiem, co jest najgorsze. Takie rękawiczki, co mają tylko dwa palce, na kciuk i na pozostałe.
Są najgorsze, ale ja je robię ludziom, bo to są jedyne rękawiczki, jakie umiem zrobić, jak są ładne.
O Boże. Mhm.
No,
To jest,
O, przepraszam,
rozumiem.
czekaj, czekajcie, bo nie słuchałem przez chwilę, jak pracowałem.
zwiadowca. Nie jesteś... Mhm.
Czy mówiłaś, Mrugacz, o tym, jak właśnie wysychają ręce w rękawiczkach? Czy nie?
Nie, nie, nie. O takich rękawiczkach model jeden palec na kciuk
Nie, nie.
Tak, wiem, ale wcześniej.
i skórka ten.
Nie było o tym, bo to jest to, czego ja nienawidzę w rękawiczkach.
Nie, że masz suche ręce.
Tak. W sensie, <laughs> wiem, w ogóle to jest najlepszy prezent, jaki mi Alubos kiedykolwiek dała, bo to jest w ogóle rzecz, którą <laughs> niewiele osób wie.
No nie.
Alubos kiedyś dawno temu, jak była psychofanką, to mi przynosiła na każde spotkanie prezenty.
Mhm.
W sensie jak byłem na stoisku.
Tak.
To mi przynosiła różne rzeczy. Ojej. Fuck. Połączyła nas miłość do pana Korwina.
Totalnie. <laughs>
<laughs>
Ała.
No, ale właśnie i dostałem taki, że właśnie, że nie krem, bo ja nie lubię tych tłustych wszystkich kremów, tylko jakiś taki dziwny płyn na bazie wody, który w ogóle nie ma właśnie tego problemu ze sobą.
Że jest... Boże, co to w ogóle było? Jak to się nazywało?
To chyba była woda termalna ta z Uriage, o ile dobrze pamiętam. Tak, tylko jeszcze w starym opakowaniu. No, bo to było bardzo dawno temu.
Kurde.
Mamy polecanko rękawiczek od Szapiela.
Teraz już nie pochwalasz ich produktów.
Bo Szapielowi możemy ufać.
Co mówisz?
Że teraz już nie polecasz ich produktów, jak się będę pytał.
Nie, nie używam już po prostu. Jakby zmieniłam po prostu rzeczy, których używam do pielęgnacji, ale to jakby zupełnie inna sprawa.
A. No tak. Ach, na takie bardziej zero waste'owe.
Mhm, tak.
Szapiel polecił rękawiczki do jazdy konnej z Decathlonu, ale też ludzie mówią bardzo dobry point na czacie, który jest w kontrze tego, co mówiłeś, Dem, bo bez rękawiczek bardziej ci wyschną i popękają od mrozu niż w rękawiczkach.
Mhm. To ciekawe, bo ja nigdy właśnie nie miałem takiego doświadczenia. W sensie nigdy nie miałem w ogóle doświadczenia pękających rąk.
Nawet w pandemii przy tych no wszelkiego rodzaju odkażaczach.
Nie miałem. Jakieś idealne rączki mam po prostu.
Kurczę, to fajnie.
No pańskie rączki nigdy nie pracował.
<laughs> Taka prawda. Wylazło szydło z wora. Okej. Co tam ten sklepikarz miał fajnego?
Bomby.
Bomby? My favorite. Boże, ile ja mam kasy. Powinienem też sobie Freeze Ray kupić, czemu nie? Dobra brońka. Czy na ogniste rzeczy działa? Działa. Na niektóre przynajmniej. Przynajmniej na biedronki, ale biedronki są słabe. Już na start. Okej, słuchajcie, w ogóle chciałbym zauważyć, że jesteśmy daleko.
Ona na latające rzeczy jest super, bo one spadają od razu umierają. Tak. Tak, jak się nie skupiałeś na tym, że nam nie pokazałeś drugiego, to nam pokazałeś drugi.
A! Okej, wszystko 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 okej. Kali mnie nienawidzi.
O.
Kali mnie nienawidzi.
Aj. Ale lawa pomogła zabić wszystkie pająki.
No, to prawda, ale nie wydaje mi się, żebym mógł tam zejść, kiedy jest tyle lawy.
Próbujmy. Masz akurat tego Helsinga, który ci pomoże.
Czy mogę zamrozić lawę?
Możesz, z tego co wiem.
O! Ej, na serio?
Próbuj na tej na górze.
No. Mogę ograniczać ją. Mogę ją stłamsić.
O, o.
What the hell?
Bum, bum.
Nie ma jej!
Ucieka.
Zniszczyłem ją do zera.
No to Dem, idziemy.
Zdobywać
Tak. Tylko trochę tutaj też ograniczę.
super pelerynkę.
Nie potrzebuję tak daleko. Słuchajcie, pokażę wam, jak Vlada będziemy nawalać.
Tylko wiesz, ostrożnie, żeby te typy nie wyskoczyły z lawy.
O, właśnie, jest typ. Ale wskoczył do innej lawy, więc wszystko dobrze. Okej, chyba jest w miarę bezpiecznie. Okej, idziemy na to. Tak, kolejne lawy. Tak, ale przyglądam się, czy nie ma.
I proszę.
No jeszcze nie koniec, bo jeszcze tutaj są właśnie lawy trochę. Okej.
Jaki progamer.
Niesamowite. Ale te kamienie w ogóle się robią z tej lawy, co jest super. O, okej.
Cudownie. Udało się.
Jeszcze nie.
No prawie.
Kurde. Wow.
Ostrożnie z dziadem.
<laughs> Okej.
Szkoda by było w tym momencie.
Wybijamy. Jesteśmy. Wzięliśmy... Nie wiem, jak dużo mi daje ta... Czy na nieumarłych w ogóle Freeze Ray działa? Czy można ich stłuc na kawałki?
No to mamy.
Freeze Ray taka niestandardowa rzecz do używania. O, zobaczmy.
Ja bardzo nie lubię Freeze Raya, ale teraz mam dla niego wznowiony szacunek.
Kurde, jeżeli działa tak dobrze na lawę.
On jest dobry na latające. Póki one latają, to...
No właśnie nie udało się, widziałaś.
O, teraz musisz stłuc go. Tłuc go.
A, żeby skoczyć na niego jeszcze. No tak, no nie trafiłem wtedy. Dobra. Tu jest jakiś wampir, ale... Okej, zabił nam Vlada kolega. Dawać tę koronę. No. I co? I wychodzimy, tak?
Tak, uciekamy stąd.
Pewnie mało czasu jest. Nie wiem ile jest.
Uciekamy stąd.
4 minuty, kiedy nie ma...
Zjadłeś tą... Jak ona się nazywa?
No tak, można zabić.
Kończynkę, nie?
Można Freeze Rayem zabijać wampiry. Potwierdzone info.
No tak. Tylko musisz go pognieść, bo jak on jest zamrożony.
Uff, to jest taki kawał drogi, żeby tam wrócić teraz. Boże, mam jeden punkt życia. Mam double jumpa z tą peleryną, nie? I spadanko takie pelerynowe zwykłe.
Mhm.
Okej. <clears throat>
Wladzina peleryna.
Okay. Super. Dobra, kiedy są takie rany... Kawa z mlekiem, mam nadzieję, że ci się podoba. A gdzie jest normalne wyjście?
Zwiadowca polecał, żeby brać niewolników, że donieść do tunelu, bo tam ich jest tylu, ale
To jest wyjście, dobra.
tak się udało ładnie i tak.
Okej, dobra. 13 bomb.
Super.
To jest bardzo niebezpieczna sytuacja tutaj.
Ile pieniędzy jest, wszystko się udało.
Wow! Komora maszyny losującej się opróżniła.
Ups.
Fuck.
A, bo pewnie ten zabrał łebek.
A!
To było to A, no.
Słyszałam tylko straszny dźwięk i się boję.
To było to A.
Nie, nie, nie. Ale i tak super, GG, naprawdę.
Prawda?
Ile pieniążków, czasu, nie tak dużo na to poszło, super. Level 2, 3.
No. Kurde, 37 kafli? Niesamowite, super run. Jak tam kawa z mlekiem? Spodobane? Spodobane, widzę, jest serduszko, napisane super run.
Jeszcze jak.
To tak, fuck you. Fuck, fuck. Macie tutaj bombą. A! Nie!
O nie, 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 nie.
<laughs>
O nie, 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 nie.
Bardzo mi się podoba wasze opóźnienie.